Witam Was serdecznie. W dzisiejszym materiale udowodnię Wam, że rodzaj tutaj analogów w naszym padzie PlayStation 4 ma wpływ na szybkość poruszania się. Nie mówię o wysokości tutaj, że nasza precyzja jest trochę lepsza, bo jest wyższy analog. Mówię tutaj o szybkości. Zaraz Wam zademonstruję, a jak już tam zademonstruję Wam tutaj na grze, to zaraz Wam pokażę tutaj, przejdziemy na to drugie stanowisko i pokażę Wam, w czym jest tutaj problem. Na początku tak spójrzcie tutaj po lewej stronie, macie zegar. Ja postaram się wystartować do przodu tutaj, jak będzie, no zaraz zobaczymy. Poczekamy do równej dychy, jak będzie 20, startujemy. No i nasz zawodnik idzie. Zobaczymy, jaki zajmie nam tutaj, ile czasu potrzeba na dojście do tego autka. Jak widzicie, 10 sekund. Dobra, zobaczymy jeszcze raz w drugą stronę. A zaraz ten czas, czy nie czas przyspieszy, tylko zaraz zrobię jeden manewr i zobaczycie, że dobra. Poczekamy jeszcze raz. Dycha. Jeszcze raz spróbujemy. Kamera ty łapie, łapie, jak widać. Na 10. Cały czas dochodzimy tutaj na równe 10 sekund. Zajmuje nam czas tutaj zejścia. Dobra, wyjmuję analog. Wkładam drugi analog.
Grav spikes charged.
Zakładamy go. Dobra. Ustawiamy się tutaj przy naszym samochodziku. Wycelowuję. Dobra, poczekamy, aż będzie tutaj równa dycha. Jest dycha. Wciskamy do przodu. Jak widzicie, nasz tutaj <laughs> super ludzik zapiernicza trochę szybciej. Widzicie? 1 sekundę szybciej dobiegł. No w przypadku Battlefielda na dużych mapach, to powiem Wam, że na takiej odległości to jest bardzo dużo. I jeszcze podczas biegania też ta prędkość jest trochę szybsza. Teraz drugą stronę. No start mój może być trochę nierówny, ale uwierzcie mi, że jest jedna nieraz półtora sekundy różnicy. Dobra, teraz przejdziemy na moje takie stanowisko drugie i pokażę Wam, <laughs> w czym tutaj jest problem w tych analogach. No dobrze, teraz jesteśmy na stanowisku <laughs> dowodzenia i sprawdzimy, w czym tu jest problem z tymi analogami. Tu powyjmuję te analogi, zaraz Wam pokażę, w czym tu jest rzecz. Z tego wyjmiemy, z tego wyjmiemy i z tego wyjmiemy.
Głównym tutaj, jak to można powiedzieć, mankamentem szybkości poruszania się jest grubość tutaj tego trzonu analoga. Przykładowo tutaj od Xboxa, znaczy nie od Xboxa, czyli od PlayStation, zaraz, zaraz moment, żebym gafy nie walnął, od PlayStation 3 ten trzon mamy w granicy, tutaj jest 8 i 9 mm, 8, no 8,5, no 8,5, dobra, 8,5 mm jest. Od Xboxa mamy 9,5, czyli między 8,5 a 9,5 mamy różnicę tutaj milimetra i ta różnica tutaj wpływa na wychylenie tego tutaj analoga. Jak wiecie, im grubszy ten trzon będzie, tym wasze wychylenie tego analoga będzie mniejsze. Powiem wam tak, że bez analogów, jak się wychyla ten drążek do przodu, to jest prędkość jest taka sama tutaj jak na tym od PlayStation trójki. I tak samo zaraz wezmę, wyjmę wam, pokażę wam oryginalne jakie są. Powiem wam, że no im cieńsze tutaj będzie, tym wam będzie lepiej, nie? Czy na tym najcieńsze, jakie udało mi się tutaj znaleźć, jest od PlayStation tutaj 3 oryginalny. Można też no, zeszlifować, ale to jest dużo roboty ze szlifowaniem, ale jak ktoś ma dostęp do tokarki, to można od początku wykonać taki analog od podstaw. Zaraz wam pokażę tutaj, przykładowo tutaj mam o, ten już też ma. A, bo ten jest od PlayStation 3, no, ten ma ten 8,5. Od Xbox, o, ten już jest lipa. Znaczy, no jest <laughs> źle to, no jest niedobry. To jest od Xboxa, no jedynki. Ten ma prawie, zaraz żeby nie oszukał, 9, 9,8, no to już jest dużo. To już jest za dużo. Tu na tym takim od One'a będzie się, to jest chyba Xbox 1, tak mi się wydaje. Na tym będzie się wam trochę wolniej ten ludek ruszał. Oryginalny od, czy oryginalnego to tutaj chyba nie mam. Oryginalny ma, no oryginalny ma tak, znaczy to nie jest ten oryginalny, bo czekajcie, zaraz zobaczę, bo te tutaj mam, kupowałem. Oryginalny będę miał, zaraz zobaczymy. Oryginalny tutaj mam ten, chyba od PlayStation Pro mam. Od PlayStation Pro. No, PlayStation Pro jest 9,5. No, czyli 9,5 macie tutaj w oryginale, czyli musicie szukać między 9, no ten ma, o ten ma, o widzicie, ten ma też jest oryginalny, ale ten już ma Dziewiątkę. To już jest ten, to już będzie się szybciej robić. Musicie zwrócić uwagę, żeby wasze tutaj, no to już jest, tu już jest dycha, już jest niedobry. To trzeba zwrócić uwagę, żeby wasze analog, ten trzon, o, tu tak samo, patrzcie, jest od tego, od PlayStation trójki jest, ale już w ogóle jest, no, ma już dychę ma równo. Czyli jak będziecie kupować analoga albo wymieniać, to sobie sprawdźcie, no powinien być mniej niż 9,5 najlepiej. A najlepiej by było 8,8 albo 8,5. To już jest dużo lepiej. Tam zyskacie trochę na prędkości. Można jeszcze to inaczej uzyskać tą prędkość, ale wiąże się tutaj z przerobieniem tutaj tego mechanizmu, ale powiem wam tak, przyspieszy wam, dużo szybciej będzie wam ten ludek chodził, ale no dostaniecie od razu ten, jak to można <laughs> powiedzieć, bana, bo w grze jest coś takiego jak nadzór i się nie można ruszać szybciej niż gra to przewiduje, co nie? No to jest tak, jakbyście jakoś tam boosta używali i to od razu dostaniecie zbanowani za to. Nie musicie wgrywać jakiegoś tam cheata czy coś, ale mechanicznie możecie tutaj pozmieniać oporniki, może wam szybciej biegać. No i automatycznie dostaniecie, o, tutaj mamy, to też jest, o, też na tym mi się dobrze biegało, też jest od PlayStation 4 i ten ma, teraz wam powiem, 8, czekajcie, ta się kreska pokrywa, 8,3, no. To tak mi się wydaje, że ten od PlayStation 4, no bo od tego, od Pro może być trochę różny, ten ma 8,4, 8,3, czyli musicie szukać sobie, żeby miał tutaj mniej niż 9,5.